Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, zapraszam Was do poradnika na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok na temat diety, która zmieniła moje życie. Ograniczyła mi stany zapalne i wyglądam jak człowiek, a nie jakieś trądziki młodzieńcze w wieku dwudziestu pięciu lat. Pozwoliła mi schudnąć jakieś trzynaście kilo tłuszczu i już nigdy nie przytyć do tego poziomu tkanki tłuszczowej. I do tego mogę na niej uprawiać sport, nie musząc wciskać pięciu, sześciu posiłków, dwa kilo ryżu, pół kilo brokuła i tak dalej. No dla mnie bomba. A dziś zajmiemy się pytaniem pod tytułem: jak zacząć keto, moi drodzy? Jest to ostatnia część tego oto poradnika z tej playlisty, poradnik dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak zacząć dietę keto. Dziś pytanie będzie najbardziej ogólne, bo po tych wszystkich rzeczach, których się dowiedziałeś, czyli czy są jakieś zakazy na keto, czy śniadanie to jest najgorszy posiłek dnia, co wolno, czego nie wolno, <laughs> tak i w ogóle innych różnych rzeczy, dziś przechodzimy do tych najbardziej gruntownych. Budujemy dietę. Zaczniemy sobie od węglowodanów, czyli tak jak się mówi do dziś, węglowodany w ogóle są do życia niepotrzebne, tak? Bo w procesie glukoneogenezy organizm sam może sobie z aminokwasów wytworzyć węglowodany, aczkolwiek nie jest to optymalne i lepiej mieć trochę tych węglowodanów w diecie. Niemniej, moi drodzy, jeśli dieta ketogenna, to niestety tych węglowodanów musimy nieco ograniczyć, czyli zakręcić ten kurek. Wielu z nas w dietach ma czterysta, pięćset, sześćset gramów węglowodanów, co niestety popieprzyło nam trochę metabolizmy, bo tyle zwykłemu człowiekowi, który nie jest sportowcem, nie potrzeba. Zwykłemu człowiekowi do dobrego uprawiania sportu amatorskiego potrzeba pięćdziesiąt, sto gramów węglowodanów. Na siłownię to już oho, ho, bardzo mocno wystarczy. Ale nie ma diety ketogennej bez ograniczenia węglowodanów, tak? Czyli ten kureczek, jak tutaj się leje ta woda, to trzeba troszeczkę tutaj po prostu go dokręcić. Co my tutaj mamy? Jak widzicie, możemy sobie zaobserwować dwa takie zbiorniczki, tak? Zbiornik z węglowodanami i zbiornik z tłuszczem. Tu taka szklaneczka bardziej malutka, a tu taka pieprzona wielka beczułka. I nie jest to moje nic innego jak właśnie zbiorniki poszczególnych energii, które posiadamy w przyrodzie. Czyli węglowodanów możemy w ciele zgromadzić około dwa tysiące kilokalorii, czyli tak naprawdę jeden dobry trening, jakiś tam e, porządny półmaraton, no tam nawet więcej pójdzie. E, natomiast tłuszczów możemy zgromadzić, zgadnijcie ile? sto tysięcy i więcej, w zależności od tego, jaką otyłość, jaką nadwagę, czy w jakim jesteśmy stanie tak naprawdę, czy jesteśmy mocno zredukowani z tego tłuszczu. Bardzo tego tłuszczu dużo możemy zgromadzić względem właśnie tych węglowodanów. Jak wiemy, dzisiejsza retoryka odnośnie diety dla każdego, nie tylko dla sportowca, sama piramida żywienia o tym mówi, tak? Podstawą mają być węglowodany, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent podaży z całej diety, natomiast tłuszczu ma być dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści procent, niektórzy nawet mają poniżej stu gramów, co już jest niezdrowe, ale o tym za chwilę, tak? Tak jak mówię, no mind, <laughs> Mindplate troszeczkę to zmienił, ale piramida żywienia cały czas w dalszym ciągu pokutuje. Spróbujmy sobie porównać teraz tę energię, bo oczywiście Nie są one identyczne, tak? Węglowodany. Czym się różnią od tłuszczów? Jest to energia taka malutka, ale szybsza. Dlaczego? Dlatego, że na jedną jednostkę tlenu węglowodany produkują więcej A T P. Jest to więc energia dobra, jeśli spierdzielamy przed lwem, szybko chcemy uciec w Afryce. Jeśli chcemy na przykład więcej powtórzeń na siłowni zrobić, czyli zrobiliśmy siedemnaście, tak? A już nie pójdzie. Jak byłyby węglowodany, to by z osiemnastej, dziewiętnastej poszło. Są to tego rzędu różnice. Jednak mimo wszystko, jeśli ktoś stawia na wynik, to węglowodany będą po prostu lepszą energią od tłuszczów. Energetycznie niewątpliwie węglowodany wygrywają z tłuszczami, które są nieco wolniejszą energią. Natomiast czy są po prostu gorsze? Nie! Nic bardziej mylnego, moi drodzy. Tutaj nie będziemy się już zagłębiać oczywiście w cykl Krebsa i inne takie rzeczy, które bardzo dobrze tłumaczą, dlaczego tam się dzieje tak źle w porównaniu do tłuszczów, ale węglowodany jest to energia, która produkuje więcej wolnych rodników. Co to są wolne rodniki, to chyba każdy wie. Są to takie po prostu diabełki, które no rozpieprzają nam ciało i po prostu powodują stany zapalne. Tylko żebyście od razu nie pomyśleli, o to ja już teraz zjeżdżam na zero w takim razie, bo będę dłużej żył na samych tłuszczach. Wolne rodniki potrafią być naprawdę ogromnymi dupkami, które wywołują stany zapalne, wszystko w ogóle pieprzą w naszych ciałach, tak? Niemniej optymalna ilość wolnych rodników, czyli taka odpowiednia dla naszego ciała, nie jest zła, więc nie można od razu skreślić wszystkich węglowodanów, bo one po prostu pro-, produkują wolne rodniki. Wszystko produkuje wolne rodniki, tłuszcz również, tylko po prostu mniej. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie i o to, aby zredukować stany zapalne, no to węglowodany w nadmiarze nie pomagają. Dlatego keto bardzo często jest nazywane dietą przeciwzapalną, która zmniejsza stany zapalne. Tak, dlaczego? Dlatego, że redukujemy węglowodany do odpowiedniego poziomu, a korzystamy z tłuszczów, czyli z tego magazynu, który potrafi naprawdę dużo energii zmagazynować i według mnie powinien on być podstawową energią. Tylko zrobiliśmy sobie tak w świecie, że po prostu z tego korzystamy jako podstawowego źródła energii. Tu se napełniamy, już jest pełny ten magazyn, tak? Za chwilę się wylewa. I znowu go opróżniamy, tak? Spać się chce, znowu go napełniamy szybko, idziemy ćwiczyć, znowu wszystko spadło, tak? Potem trzeba tu włożyć cały czas i tu się tak leje ten kran cały czas, a tu się nic nie dzieje, bo praktycznie nie potrafimy tego palić, bo cały czas tylko palimy to. Oczywiście da się palić to i to, niemniej wielu z nas ma ten metabolizm po prostu spieprzony do tego poziomu. Jeśli natomiast zakręcimy trochę ten kurek, czyli tu się będzie lała jedna kropelka i my przez całe życie zgromadziliśmy ogromne zasoby tłuszczów. Tutaj jest tego tłuszczu, dajmy na to, z trzysta tysięcy kalorii. Ważymy sto czterdzieści kilo, tak? I ten tłuszcz się tutaj wylewa. To co się stanie? Tak, dobrze myślisz. Jeśli kubeczek ten jest pusty, to zaczynamy korzystać efektywniej, dużo efektywniej z tego kubka, natomiast ten przydaje nam się na przykład na treningach, na bardzo mocnych wysiłkach, w których na przykład musimy spierdzielać przed lwem. I tak jak mówię, ja dzisiaj nie rozumiem tego, aby być zwykłym człowiekiem, który ma pracę siedzącą, który se klepie na tej klawiaturze cały czas, tak? Gdzieś tam sobie telefony, halo, gada sobie i takie różne rzeczy robi, żeby po prostu mieć aż tyle energii, dajmy na te czterysta pięćset gramów węglowodanów, Bo co, bo będzie <laughs> szybciej na tej klawiaturze tak klepał? No nie, no to mu się nie przyda, bo tak jak mówię, czasy się zmieniły i uważam, że powinniśmy się też dostosować do nich, czerpiąc przy okazji z energii tej wolniejszej, która tworzy mniej wolnych rodników, która jest zdrowsza dla człowieka, który mało się rusza. Zaczynamy faktycznie palić tłuszcz w momentach, w których rzeczywiście tego potrzebujemy, czyli na przykład w wysiłku, który wynosi siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, wydolność tlenowa, <laughs> tak, czyli na ketozie wiadomo nie ma wydolności, tak, tylko do osiemdziesięciu procent jest. Natomiast ilość ta, która jeszcze nam została, będzie nam służyć do wysiłku rzędu osiemdziesiąt jeden procent wzwyż. Czyli tak jak mówię, to ostatnie powtórzenie na sztandze, tak, warto zakręcić ten kurek w przedziale od dwudziestu gramów do pięćdziesięciu gramów. I tak jak mówię, jest to taka bardzo tradycyjna, stara liczba stosowana od wielu lat. Jeśli chciałbyś spróbować czegoś nowoczesnego, to zapraszam Cię oczywiście do naszej trójfazowej metody z książki Jajo w roli głównej, która jest już teraz w przedsprzedaży tylko i wyłącznie na mavi kropka diet. Zapraszam serdecznie. O węglach to już tyle. Teraz czekają nas inne, równie ważne, albo nawet jeszcze ważniejsze makroskładniki. O białku powstało już też tyle mitów, że Matko Boska na każdej diecie, tak? Myślę, że ten, przez ten przemysł odżywkowy też białko, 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 tak? Oni tam tylko białko piją i nic więcej. Niemniej, dlaczego uważam, że białko jest najważniejszym z trzech makroskładników? Jak? Nawet na diecie keto, gdzie tłuszczu jest najwięcej, to chyba tłuszcz najważniejszy. No nie, to białko jest najważniejszym makroskładnikiem z tych wszystkich trzech na każdej diecie, nie tylko na keto. Dlaczego? Dlatego, że białko to nie tylko budulec na przykład mięśni, ale i komórek, hormonów, które regulują cały metabolizm i szereg bardzo ważnych funkcji w organizmie, tak? No tłuszcz tego nie robi. Na podstawie niezliczonych badań możemy też powiedzieć, że białka lepiej mieć więcej niż mniej. Natomiast gdzie jest ta optymalna granica? Zobaczcie teraz tutaj na to badanie, które Wam wyświetlam. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był właśnie obfitujący bardzo mocno w takie badania, które potwierdziły, że już jeden przecinek trzy gramy białka na kilogram masy ciała dają taki sam efekt, jeśli chodzi o budowę masy mięśniowej, jak jeden przecinek siedem grama na kilogram masy ciała, a nawet za innym badaniem tyle samo co trzy gramy. To teraz mięsożercy na pewno bardzo się ucieszyli. O Jezu, trzy gramy zaczęli się tam liczyć. To będzie tak, jak ja osiemdziesiąt kilo ważę, to dwieście czterdzieści gramów białka se mogę zjeść. Tak, ale teraz człowiek logicznie myślący pomyśli sobie tak, to skoro w takim razie trzy gramy jest udowodnione, że tyle samo jeden przecinek trzy grama daje, to po co ja mam tyle jeść mięsa drogiego takiego, komponować w swojej diecie, jak resztę mogę tańszymi kaloriami zapchać i będzie dobrze. Jest to prawidłowy tok myślenia według mnie, taki oszczędny, taki chytry, chytry Piotr by tak myślał, wydaje mi się. Niemniej, czy faktycznie w takim razie pójść w skrajność i to jak to daje tyle samo co to, to lepiej to albo nawet jeszcze mniej? Nie, tak jak mówię, Im więcej białka w diecie, tym na pewno potencjalnie bezpieczniej niż im mniej. Więc tutaj jest ta granica, której nie wolno przekraczać w dół. To jest już bardzo źle, jeśli jest mniej niż jeden gram, zwłaszcza u sportowców, a dużo nas, z nas ludzi trenuje na świecie, tak? Natomiast taką optymalną granicą, którą na przykład ja utrzymuję całe życie, to jest jeden przecinek siedem grama na kilogram masy ciała. Nawet jeden przecinek osiem mi się zdarza, a jak mi się zdarzy dwa gramy, to też się nic nie dzieje, a jak mi się zdarzy w któryś dzień dwa i pół grama, to też się nic nie dzieje, tak? Rozsądek przede wszystkim, kierujemy się tutaj, ale staramy się trzymać raczej w tych widełkach. Z tymi badaniami to jest troszeczkę tak, że tutaj jest ten chłop, tak? A tu, niezależnie ile tego białka, oczywiście mówimy o amatorskim sporcie, tak? Nie takim, że gość waży, ma sto siedemdziesiąt wzrostu i <laughs> waży sto kilo, jak to jest wśród zawodowców, tylko mówimy o amatorach, tak? Czyli tutaj już wszędzie jest po prostu dobry poziom budowy masy mięśniowej. Odtąd, już to, już tutaj się to zaczyna. Także podsumowując, tutaj się skupiamy na tym, żeby nie zeszło poniżej zero przecinek osiem, zero przecinek sześć, tak, bo to są niefizjologiczne już e, ilości, które, no nie, grelina i leptyna się nie uspokoi na takim niskim białku, nawet jak będziecie mieć osiemdziesiąt procent tłuszczu, tak? Natomiast tutaj też uważamy, bo to są takie granice, które zostały przebadane odnośnie zdrowotnego wpływu białka na e, organizm, tak? Czyli cztery prawdopodobnie jest już potencjalnie niebezpieczne, ale kto tyle zje, to ja nie wiem. Yy, chyba tyle, tak, dobra. Ostatnie, teraz najważniejsze dla niektórych. Dobrze, sytuacja wygląda następująco. Ostatni makroskładnik uważany za najważniejszy przez wielu, no bo jak przecież zakręcamy węglowodany, które były najważniejsze wcześniej, to pewnie teraz tłuszcz będzie najważniejszy. Niekoniecznie, to już wiecie o białku, natomiast co z tym tłuszczem w takim razie? Zgadza się, będzie to nasze podstawowe źródło energii, bo nie chcemy przecież korzystać teraz z węglowodanów, które zakręciliśmy, bo nawet nie możemy, ani nie chcemy rozkładać aminokwasów cennych z białka na cukier, bo brakło nam energii, tak? Więc teraz będziemy tankować do samochodu to. Bo co w dzisiejszych czasach robimy? No nie spierdzielamy, brzydko mówiąc, przed tym lwem, tak jak dawniej się w Afryce uciekało, żeby przetrwać. Siedzimy, piszemy sobie na klawiaturze, tak, odbieramy maila, co? No wszystko to tymi rękami, tu dzwonimy, tak. Nawet na kiblu niepotrzebne nam są węglowodany. Przez większość czasu, naprawdę, osiemdziesiąt podejrzewam, nawet i dziewięćdziesiąt będziemy korzystać z tłuszczów, z tej zdrowszej, wolniejszej energii, tak? Na co dzień, przy takich czynnościach, jak ten chłop właśnie tu zrobił. Nie wiem, czemu on się tak cieszy, no, no nieważne co zrobił, tak? Tłuszcz tłuszczowi nierówny. Wyróżniamy naprawdę wiele różnych frakcji. D H A, E P A, kwasy jednonienasycone, wielonienasycone, nasycone. O tym wszystkim, tak jak mówię, piszemy w naszej książce. Natomiast dzisiaj pokrótce chciałbym wam jeszcze tylko powiedzieć, bo już ten film trochę trwa, że ile tego tłuszczu jeść do oporu, tak jak ludzie mówią, no jeść, aż po prostu człowiek nie wiem co zrobi. To, co powinien zrobić chyba po jedzeniu.
No nie, bo jeśli by podchodzić do tej staroszkolnej proporcji, czyli piętnaście procent białka, pięć procent węgli i, pomóżcie mi, osiemdziesiąt procent tłuszczów, to po prostu jak człowiek by zaczął się adaptować na takiej proporcji, tyle tłuszczu by zeżarł, to on by za chwilę zwymiotował i powiedział: kocur ty debilu, tak? To tak jak ten samochód jest przelany tym paliwem, to tak ten facet po prostu też by żygnął, tak? No to jest nie dla każdego ta proporcja będzie dobra, jeśli jeszcze ją wyznaczymy, dajmy na to, <laughs> z nadwyżką kaloryczną, no to stanie się po prostu tak jak tutaj. Moją rekomendacją osobistą jest zaczynać od takiego minimalnego progu, który jest zdrowotny na każdej diecie, sto gramów plus, żeby nie było niedomówień. Wielu z nas, przechodząc na dietę keto, chce schudnąć, tak? Skoro chcemy schudnąć, naprawdę mamy dużo zgromadzonego własnego tłuszczu. Dlaczego więc zapychać organizm egzogennym tłuszczem z pożywienia, jak możemy skorzystać sobie z tego endogennego, którego mamy bardzo dużo we własnych ciałach? Tak, on się trawi tak samo, bardzo podobnie, jak ten tłuszcz, który podajemy z zewnątrz. Jeśli mamy jedzenie, to tak jakby idziemy na wyprawę, mamy w plecaku, dajmy na te dwadzieścia kilo jedzenia. Nie wypakuje tego chłop, tylko on sobie w restauracji zje i idzie z tym jedzeniem. No to po co? Tak samo tutaj właśnie. Najpierw zjedzmy zawartość plecaka, żeby później tankować z tego źródła, które faktycznie będzie kiedyś nam pomocne, ale żeby tak pisać, no to nie, to, to od razu skreślamy. Dajmy sobie taką oto wartość na początek tych tłuszczów. Te tłuszcze muszą być oczywiście zróżnicowane. Nie chciałbym tu widzieć na przykład sto gramów smalcu albo sto gramów oliwy z drugiej strony. Natomiast jak w takim razie, gdybyśmy chcieli już tak podejść całościowo, uporać się ze zjawiskiem głodu, bo umówmy się, sto gramów tłuszczu na keto to nie jest dużo, tak? Człowiek zacznie być za chwilę głodny. Nie każdy musi mieć czterysta pięćdziesiąt gramów w diecie, tak jak ja mam na przykład. Ja jestem sportowcem, ja z tego tłuszczu naprawdę dużo korzystam na moich treningach. Prawie sam tłuszcz palę i tylko troszeczkę węglowodanów. Niemniej tutaj możemy zrobić dwa podejścia. Albo na czuja, czyli o, na stu gramach jestem głodny, to zjem se dzisiaj sto pięćdziesiąt gramów, nie? Tu dalej jestem głodny, no to dam se dwieście gramów. Dalej jestem głodny, no to dwieście pięćdziesiąt, dobra. Zjemy i zobaczę. O kurde, nie zjadłem, nie dałem rady dzisiaj zjeść. No to zjeżdżam na dwieście trzydzieści gramów i to prawdopodobnie, tak jak mówię, metodą na czuja będzie y, dobry wynik y, twój, y, jeśli chodzi o kalorie. Możemy oczywiście do tego też podejść naukowo. Jeśli lubimy liczyć kalorie, no to tak jak sobie wyliczyliśmy białko, dajmy na to, i węglowodany mamy już wyliczone z poprzednich punktów, to tłuszczu dowalamy do całkowitej przemiany materii, aby tam się zgadzało i o tym też bardzo dużo piszemy w naszej książce. Niemniej, moi drodzy, znamy już w takim razie podstawy y, komponowania diety. Podsumowując więc, jak wygląda moja złota proporcja? Nie ma żadnej złotej proporcji, tak? Po prostu wyliczamy sobie białko z tego wzoru, czyli jeden przecinek trzy do jeden przecinek siedem grama na kilogram masy ciała całkowitej. Do tego później węglowodany oczywiście, tak jak mówiłem, zakręcamy kurek.
Do pięćdziesięciu gramów, chyba że chcecie spróbować naszej autorskiej trójfazowej metody adaptacji, to zapraszam do naszej książki. Natomiast na sam koniec tłuszcz nie lejemy tak, aby po prostu nam zbrzydło całe życie, tylko dajemy go w diecie na początek sto gramów, czyli taki minimum wręcz egzystencjalne, plus dokładamy tyle do diety, aż nasz samochód może dojechać tam, gdzie chcemy, bo niczym to się nie różni od zwykłego paliwa. Lejemy tyle, ile trzeba, ale każde paliwo można przelać, również tłuszcz. Złotej proporcji więc nie ma. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Bardzo dziękuję, że byliście przez wszystkie te filmy tego poradnika ze mną. Do następnego odcinka. Jeśli macie jakieś pytania, to koniec! Nie ma już teraz pytań. Koniec! Koniec! Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!